Hej wszystkim, dziś zapraszam Was na e, tutorial, ale tym razem fryzura. E, jest to bardzo prosta fryzura, e, tylko niestety trzeba mieć e, długie włosy lub włosy średniej długości, aby ona wyszła tak jak powinna. Wydaje mi się, że będzie ona pasowała do każdej Was. E, także aby nie przedłużać, zapraszam Was już na dalszą część filmu. Z góry przepraszam za hałasy, nie jestem sama w domu i nic na to nie poradzę. E, zaczynamy od rozczesania włosów. Dzielę je na dwie części i mam tutaj mój Tangle Teezer i rozczesuję włosy. Teraz w końcówki wmasuję olejek z Pantene odbudowujący keratynę z witaminą E, ponieważ będę używała ciepła. I jeszcze raz przeczeszę włosy. A teraz, żeby włosom nadać trochę tekstury, e, możecie nałożyć piankę. Ja mam tutaj akurat ze Schwarzkopfa. Wgnieść ją we włosy, aby powstały fale, loki e, i aby włosy były bardziej napuszone i większe w objętości. Ja natomiast dzisiaj prostownica wygląda tak, ma dwadzieścia osiem milimetrów szerokości płytki, są to płytki diamentowe. Można nią prostować wilgotne włosy i jest ona w szczególności skierowana do konsumentów z długimi, grubymi włosami, czyli moimi. Ja natomiast na, za nią nie przepadam, ponieważ um, szukałam czegoś innego. Szukałam prostownicy, która będzie gładko jechała po moich włosach i, i będą to idealnie proste włosy. E, natomiast ta niestety nie jest tak delikatna. E, włączam guzik. Tutaj pali nam się światełko i ustawiam temperaturę. Niestety minus również tej prostownicy jest taki, że nie wyświetla nam się, ile mamy temperatury.
Powiedzmy, że jest na środek ustawione. Nie wiem, ile to jest. Teraz znów dzielę włosy na dwie części. Jeszcze raz je szybko przeczeszę. I będę robiła falę prostownicą. Biorę dosyć grube pasmo włosów. Obracam prostownicę i zjeżdżam niżej. I powstaje mi taki falolok. I wybiórczo po prostu teraz mm, wybieram pasma. Nawijam je jeszcze raz na lokówkę i zjeżdżam niżej. Niestety z moimi włosami nie jest to takie proste. Jak widzicie, te włosy są już pofalowane, a te jeszcze nie. To samo robię z drugą stroną, natomiast staram się kręcić loki na zewnątrz twarzy. Wyłączam prostownicę. Trochę rozwalę te loczki. Pougniatam.
I włosy wyglądają tak. Teraz muszę podzielić włosy na dwie równe części. I biorę teraz spod spodu kosmek włosów. Chodzi o to, aby to były te długie włosy. I teraz z tego pasma robię warkocz. Zwykły, mały warkoczyk. Teraz końcówkę warkoczyka zabezpieczam małą elastyczną gumeczką. I teraz wydzielam drugie pasmo z drugiej strony. Drugi warkoczyk również zabezpieczam małą gumeczką. I teraz odgarniam moje wszystkie włosy do tyłu. Biorę warkoczyk i przekładam go na drugą stronę, jak najbliżej skóry głowy. I zabezpieczam wsuwką. To samo robię z drugim warkoczykiem. Teraz przerzucam wszystkie włosy do przodu. Jak widzicie, został mi tutaj mały warkoczyk. Więc po prostu go rozpuszczę, ponieważ nie chcę, aby było to widać. Dla uzyskania lepszej objętości tutaj z tyłu jeszcze troszkę podtapiruję włosy.
Mam nadzieję, że tutorial i fryzura Wam się podobała. Jeśli tak i spróbujecie ją odtworzyć, e, oznaczcie mnie na Facebooku lub na Instagramie, bo chciałabym zobaczyć, jak Wy wyglądacie w tej fryzurze. Na dziś to już wszystko i do następnego!